Ostrzeszowski obwód Związku Harcerstwa Rzeczpospolitej wraz z licznymi partnerami i współpracownikami już po raz 12 organizuje cykl wydarzeń pod wspólnym hasłem Wolne Miasto. Wszystkie one na różne sposoby upamiętniać będą 105. rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości. Inauguracja nastąpi już 4 listopada o godzinie 10 akcją Flaga.
I tak jak co roku to będą właśnie nasi najmłodsi, czyli zucheńki z pracowitych pszczółek, będą rozdawać flagi biało-czerwone i na rynku, i na placu Borek.
W tych dwóch miejscach warto pojawić się jak najwcześniej, ponieważ w poprzednich latach flagi rozchodziły się błyskawicznie. W bieżącym roku na rozdysponowanie czeka 150 sztuk, a zatem o 50 więcej niż przed rokiem. Tego samego dnia o godzinie 13 ruszy rywalizacja w ramach Królewskiego Turnieju Strzeleckiego. To organizowane we współpracy ze Stowarzyszeniem Olimp zawody przeznaczone dla amatorów łucznictwa od 7 roku życia.
Czy startujemy 12:30, wtedy są jeszcze zapisy takie ostateczne, bo oczywiście wszystko odbywa się przez formularz, który jest dostępny na naszej stronie, na naszym fanpage'u Wolnego Miasta, na który serdecznie zapraszam, bo tam są wszystkie informacje. Właśnie o 12:30, o 13:00 startuje kategoria dla najmłodszych, a o 14:00 już dla tych bardziej zaawansowanych, kategoria dla kobiet i mężczyzn.
Wiele działo się będzie także 10 listopada. Tego dnia uczniowie szkół podstawowych wezmą udział w wyjątkowej lekcji historii na dziedzińcu Baszty. Jej bohaterem będzie król Kazimierz Wielki. O godzinie 18 w Ostrzeszowskim Centrum Kultury rozpocznie się natomiast koncert Blisko Historii.
Rzeczywiście zbliżymy się do tej historii, między innymi dzięki tutaj współpracy z Uniwersytetem Trzeciego Wieku oraz Towarzystwem Przyjaciół Ziemi Ostrzeszowskiej, ponieważ w ramach tego koncertu odbędzie się wykład pana Pawła Gruchały dotyczący naszej najbliższej historii lokalnej, Powstania Wielkopolskiego, które myślę cały czas powinniśmy zgłębiać i cały czas powinniśmy upamiętniać należycie. Odbędzie się oczywiście część koncertowa w wykonaniu naszych chórów, chóru zespołów i chórów Mini Joy Joy, Joyful Gospel i chóru 50+. Także repertuar patriotyczny, zarówno bardzo tradycyjny, ale również i całkowicie nowe piosenki.
Repertuar patriotyczny.
Między innymi tutaj będą ograne wiersze Krzysztofa Kamila Baczyńskiego.
Kulminacja obchodów Święta Narodowego nastąpi oczywiście 11 listopada. Tego dnia o godzinie 10:30 w Kościele Chrystusa Króla odprawiona zostanie okolicznościowa msza święta, a w samo południe na rynku rozpocznie się uroczysty apel połączony ze startem gry miejskiej, tym razem pod tytułem Wschodzące mocarstwo.
Celem gry jest pomoc Kazimierzowi Wielkiemu, który jest związany z historią naszego miasta.
Odbudować Polskę i wznieść Polskę na kolejny poziom.
Nigdy Kazimierza tutaj na tych terenach nie było, no ale właśnie dzięki niemu mamy murowaną wieżę. Mieliśmy zamek, no, który został zburzony, no ale mamy to pozostałości po Kazimierzu. W tym roku oprócz kategorii rekrut i weteran mamy też dla takich właśnie już od wielu lat uczestniczących w naszych akcjach i już takich, którzy jakieś podium osiągnęli, mamy kategorię Rambo. To jest takie nowatorskie w tym roku i to jest właśnie już taki naprawdę wysoki poziom.
Wzorem lat minionych część punktów programu Wolnego Miasta realizowanych będzie w Kobylej Górze, przede wszystkim nad tamtejszym zalewem. 12 listopada o godzinie 10 odbędzie się tam morsowanie i niepodległości świętowanie.
Przed morsowaniem będzie też rozgrzewka z zumbą i będziemy wchodzić do wody z flagami.
Można wziąć swoją flagę, ale też będziemy się starać, żeby każdy uczestnik morsowania dostał, jeżeli nie przyjdzie ze swoją flagą, to właśnie żeby ją otrzymał i wszedł właśnie z biało-czerwoną do wody.
W tym samym czasie na trasach wokół zalewu toczyć się będzie współzawodnictwo w ramach biegu na orientację i marszu Nordic Walking. Jak widać, Wolne Miasto to wyjątkowy w skali regionu, a nawet kraju projekt, integrujący osoby i organizacje, którym na co dzień czasami nie jest po drodze. Wszystkim przyświeca jedno motto: porozumienie ponad podziałami.
Jesteśmy dumni z tego, że setki osób z zaangażowaniem biorą udział w wydarzeniach, które dla nich przygotowujemy jako organizatorzy, ale jak wielka integracja społeczna, społeczeństwa, lokalnej społeczności jest tutaj, ma miejsce w gronie organizatorów. No, a to grono organizatorów jest szerokie i mam nadzieję, że będzie coraz szersze.
W imieniu organizatorów zapraszamy do udziału we wszystkich wspomnianych wydarzeniach i wspólnego manifestowania przywiązania do ojczyzny.